Dzień dobry Państwu. Ja się nazywam Artur Owczarczak i poprowadzę dzisiejsze spotkanie z cyklu Sztuka w samo południe, czyli warsztaty dla seniorów. Ze zrozumiałych względów nie spotykamy się dzisiaj w galerii, tylko można powiedzieć w komputerze, zdalnie, online'owo. Od paru lat listopad witamy takim spotkaniem, które polega na tym, że wspominamy tych, którzy odeszli w poprzednim roku. Dotyczy to środowiska artystycznego z racji profilu naszej galerii. Dzisiaj będzie podobnie. Przypomnimy sobie postaci, osoby, które odeszły w przeciągu minionego roku. Wszystkie materiały, które Państwo zobaczycie, pochodzą z ogólnie dostępnych źródeł i oczywiście prawa autorskie należą do ich właścicieli. Ja postaram się oznaczyć wszelkie materiały sygnaturą źródła. Zaczynajmy więc. 1 listopada 2019 roku zmarła Izabela Galicka, polska historyk sztuki, nauczyciel akademicki i działaczka społeczna, pracownik Polskiej Akademii Nauk. Możecie ją Państwo kojarzyć jako współodkrywczynię obrazu El Greca, Ekstaza Świętego Franciszka, który razem z Hanną Sygietyńską odnalazła na plebanii w Kosowie Lackim. Od 1952 roku zajmowała się inwentaryzacją dzieł sztuki. Pracowała w pracowniach konserwacji zabytków w dziale dokumentacji naukowej, a przez wiele lat również w Instytucie Sztuki Polskiej Akademii Nauk jako inwentaryzator i redaktor katalogu zabytków sztuki. Była wykładowcą historii sztuki w Europejskiej Akademii Nauk. Odznaczona medalem stulecia odzyskania niepodległości, złotym medalem zasługi Gloria Artis za całokształt pracy. Za odkrycie obrazu El Greca właśnie wraz z Hanną Sygietyńską z rąk prezydenta RP otrzymała Krzyż Oficerski Orderu Odrodzenia Polski. Miała 88 lat. W grudniu 2019 roku zmarł Adam Słodowy, osobowość telewizyjna, autor książek i scenariuszy i oczywiście niezapomniany prowadzący program telewizyjny Zrób to sam, który był nadawany w telewizji polskiej od 1959 do 1983 roku.
Przez 24 lata, bo aż tyle emitowano odcinki Zrób to sam. Ukazało się 505 takich odcinków. To naprawdę bardzo dużo. Adam Słodowy był także autorem Dobranocki, którą być może Państwo kojarzycie, Pomysłowy Dobromir, ale też jej kontynuacji, Pomysłowy Wnuczek. Był również autorem książek poświęconych majsterkowaniu i motoryzacji, a jego książka Lubię majsterkować, która zawierała również projekty wykorzystywane w programie Zrób to sam, ukazała się w łącznym nakładzie ponad 560 tysięcy egzemplarzy. Spójrzcie Państwo przez chwilkę na fragment programu Zrób to sam i charakterystyczną strzałkę, którą pan Adam pokazywał swoje projekty.
Się inaczej ubrać. Ze mną już od wielu lat. Prawdziwy majsterkowicz nie zadowoli się tak prymitywnym i prostym urządzeniem. To można jako zabawę zrobić taki wiatroskaz, ale taki prawdziwy, no już dorosły wiatroskaz zrobimy troszeczkę bardziej skomplikowany i zrobimy go z drutu i z blaszek. Tak będzie wyglądać. Jeden drut jest poziomo przymocowany i tutaj albo można zrobić takie same skrzydełka, jak przed chwilą demonstrowałem, przylutować takie dwie blaszki rozchylające się, dwie takie blaszki na końcu, taki ogon mu zrobić.
Pan Adam miał 96 lat. 27 stycznia w Warszawie zmarł Czesław Jaroszyński. Miał 88 lat. Aktor. W swojej karierze zagrał kilkadziesiąt ról filmowych oraz teatralnych, m.in. w Janosiku, Linii, Szaleństwie Majki Skowron. Swoją karierę aktorską zakończył w 1990 roku. Później był wykładowcą retoryki na Uniwersytecie Warszawskim. Wraz z synem napisał książkę dotyczącą właśnie retoryki. Zajmował się również taką twórczością prozatorską i poetycką. Zobaczcie Państwo fragment serialu Janosik, w którym pan Czesław Jaroszyński wcielił się w rolę Harnasia.
Złaź z konia.
W lutym 2020 roku w wieku 69 lat zmarł Romuald Lipko. Był liderem Budki Suflera, kompozytorem i autorem wielu polskich przebojów. Zaczynał jako basista, a od lat 80. grał na klawiszach. To on był autorem lub współautorem wszystkich największych przebojów Budki Suflera. W tym Takie tango, Jolka, Jolka pamiętasz, Bal Wszystkich Świętych, Cień Wielkiej Góry, Jest taki samotny dom. Romuald Lipko komponował też dla innych autorów, m.in. dla Anny Jantar, dla Urszuli, Dmuchawce, Latawce, Wiatr, ale również dla Maryli Rodowicz, Tak nam słodko, tak nam gorzko.
Za witraża dziwnym szkłem pustych komnat chłód, szary pył, rozbity czas, martwy pusty dwór.
Również w lutym zmarł Jerzy Gruza, reżyser i scenarzysta filmowy, telewizyjny i teatralny, aktor. Urodził się 4 kwietnia 1932 roku w Warszawie, a po ukończeniu Wydziału Reżyserii Łódzkiej Filmówki związał się z Telewizją Polską, gdzie w latach 55-83 tworzył programy muzyczne i rozrywkowe, m.in. Poznajmy się czy Małżeństwo doskonałe. Reżyserował również spektakle Teatru Telewizji. Od 1983 do 1991 roku był dyrektorem Teatru Muzycznego w Gdyni. Był twórcą niezwykle popularnych filmów i seriali, np. Dzięcioł, Przeprowadzka, Alicja, Przyjęcie na 10 osób plus 3, Wojna domowa i oczywiście nieśmiertelny Czterdziestolatek. Miał 87 lat.
40 lat minęło, jak jeden dzień. Już bliżej jest niż dalej, o tym wiesz.
40 lat minęło, odeszło w cień i nigdy już nie wróci, rób co chcesz. A świat z krąg ci roztacza uroki swe i prosi, żeby brać. Na karuzeli życia pokręci się.
W tym samym miesiącu zmarł również Paweł Królikowski. Był aktorem filmowym, telewizyjnym, teatralnym i dubbingowym, prezenterem i realizatorem telewizyjnym. Od 16 kwietnia 2018 roku do ostatnich dni pełnił funkcję prezesa Związku Artystów Scen Polskich. W latach 87-90 występował w Teatrze Studyjnym w Łodzi, a zadebiutował w 1984 roku rolą chuligana w filmie dla dzieci i młodzieży Dzień Kolibra. Szeroką popularność zdobył dzięki roli Kusego w serialu Rancho. Miał 58 lat. W marcu tego roku zmarł Krzysztof Penderecki. Był profesorem i rektorem Akademii Muzycznej w Krakowie. 8 lat temu brytyjski Guardian nazwał go największym współczesnym polskim kompozytorem. Jego kariera rozpoczęła się od razu od dużego sukcesu. W 1959 roku strofami, emanacjami i psalmami Dawida zdobył 3 pierwsze nagrody w konkursie Związku Kompozytorów Polskich. Już rok później napisał jeden ze swoich najsłynniejszych dziś utworów Tren ofiarom Hiroshimy. Penderecki otrzymał szereg odznaczeń państwowych, był kawalerem najwyższego polskiego odznaczenia Orderu Orła Białego. Był laureatem wielu nagród muzycznych, w tym kilkakrotnie nagrody Grammy. W lutym 1999 roku otrzymał ją za najlepszą kompozycję współczesną. Krzysztof Penderecki miał 86 lat.
W marcu w wieku 97 lat zmarł Emil Karewicz, aktor. Widzowie zapamiętali go m.in. z roli Brunera w Stawce Więcej niż życie oraz na przykład króla Władysława Jagiełły w Krzyżakach. Urodził się 1923 roku w Wilnie. W czasie II wojny światowej przeszedł szlak z drugą Armią Wojska Polskiego do Berlina. Niedługo po wojnie debiutował na scenie rolą kelnera w klubie kawalerów Michała Bałuckiego. W filmach grał od 1950 roku. Pierwszym z jego udziałem była warszawska premiera Jana Rybkowskiego. W 1956 roku Karewicz wystąpił w Kanale Andrzeja Wajdy, wcielając się w postać porucznika Mądrego. W 1958 w Bazie Ludzi Umarłych Czesława Petelskiego, gdzie zagrał Tatka. Jednak największą popularność przyniosła mu właśnie rola Hermana Brunera, przeciwnika Hansa Klossa granego przez Stanisława Mikulskiego w serialu Stawka większa niż życie w reżyserii Janusza Morgensterna i Andrzeja Konica.
No, to teraz pomieszkamy sobie trochę razem. Mam nadzieję, że nie będziemy się nudzić, co? Zrewidować?
W maju zmarł Jerzy Pilch. Był jednym z najpopularniejszych polskich pisarzy współczesnych. Był autorem ponad 20 dzieł literackich. Do jego najważniejszych powieści należą Spis cudzołożnic, Miasto utrapienia i Pod mocnym aniołem. Debiutował w roku 1975 jako krytyk literacki, a jako pisarz w 1988. W 1989 został laureatem Nagrody Fundacji imienia Kościelskich za udany debiut. W 2004 na zamówienie Teatru Narodowego napisał komedię Narty Ojca Świętego. Jerzy Pilch urodził się w 1952 roku w Wiśle. Był pisarzem, publicystą, felietonistą, dramaturgiem i scenarzystą filmowym. Studiował na Uniwersytecie Jagiellońskim. Przez lata współpracował z Tygodnikiem Powszechnym. Miał 67 lat.
W lipcu w wieku 70 lat zmarł Michał Borowski, architekt. Urodził się 24 kwietnia 1950 roku w Warszawie. Studiował na Wydziale Architektury Politechniki Warszawskiej oraz Wydziale Historii Sztuki Uniwersytetu w Sztokholmie. Od 1967 roku pracował jako architekt w Sztokholmie, był wykładowcą. W latach 93-95 wykładał w studium podoktoranckim Akademii Wojskowej w Petersburgu oraz w podyplomowym studium urbanistyki i planowania przestrzennego na Wydziale Architektury Politechniki Warszawskiej. 18 sierpnia 2003 roku został powołany na stanowisko naczelnego architekta miasta stołecznego Warszawy. Był współtwórcą takich miejsc na mapie stolicy jak Muzeum Powstania Warszawskiego, Muzeum Historii Żydów Polskich oraz Stadion Narodowy.
Ten zegar stary, gdyby świat kuranty ciął jak znów zepsuł.
W wieku 97 lat umarł Bernard Ładysz, legenda polskiej sceny operowej, wybitny śpiewak, aktor i żołnierz. Urodził się 24 lipca 1922 roku w Wilnie. Tam jako kilkunastoletni chłopiec rozpoczął naukę śpiewu. Druga wojna światowa wybuchła, kiedy miał 17 lat. Jako sierżant Armii Krajowej Ziemi Wileńskiej został uwięziony w Kałudze nad Oką w Związku Sowieckim, gdzie przebywał w latach 44-46. Od 1972 roku Ładysz związany był z Teatrem Wielkim w Warszawie. Tam wcielił się m.in. w tytułową rolę Borysa Godunowa. Śpiewał też partię Zygmunta Augusta w Buncie Żaków czy Priama w Odprawie posłów greckich.
Masz takie oczy zielone.
W sierpniu zmarła Ewa Demarczyk, piosenkarka, aktorka i pianistka. Wybitna wykonawczyni poezji śpiewanej, gwiazda Piwnicy pod Baranami. Koncertowała na scenach całego świata, w Europie, obu Amerykach, Australii i Japonii. W 1965 roku śpiewała w Genewie na koncercie z okazji dwudziestolecia Organizacji Narodów Zjednoczonych. W dorobku artystycznym miała nagrania telewizyjne i fonograficzne, w tym dla Polskiego Radia i rozgłośni zagranicznych. Zdobyła wiele nagród na polskich i międzynarodowych festiwalach, m.in. Opolu i Sopocie, a także na Światowym Festiwalu Teatralnym w Arezzo.
Znalazł barw Niż wyśnił sobie.
Miała 79 lat.
Kochać, jak to łatwo powiedzieć.
W wieku lat 78 odszedł inny przedstawiciel polskiej piosenki Piotr Szczepanik. Piosenkarz, gitarzysta, aktor, wykonawca jednej z najpiękniejszych polskich ballad o miłości, Kochać. Także takich utworów jak Goniąc kormorany i Żółte kalendarze. Urodził się w 1942 roku. Po maturze współpracował z Lubelskim Teatrem Lalki i Aktora. Następnie studiował historię sztuki na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. Debiutował na Festiwalu Piosenki Studenckiej w Krakowie w 1963 roku. W latach 60. i 70. z Bogdanem Łazuką i Jackiem Fedorowiczem prowadził program estradowo-kabaretowy Popierajmy się. Również w latach 70. Piotr Szczepanik zaczął zajmować się piosenką poetycką. Koncertował w Polsce oraz m.in. w Stanach Zjednoczonych, Australii, Nowej Zelandii, Kanadzie oraz wielu krajach w Europie. W latach 80. Szczepanik poświęcił się działalności opozycyjnej. Był m.in. współorganizatorem Festiwalu Piosenki Prawdziwej w 1981 roku. Podczas stanu wojennego organizował niezależną podziemną scenę muzyczną.
Jak to łatwo powiedzieć. Kochać, tylko to, więcej nic.
We wrześniu zmarł Andrzej Pityński, rzeźbiarz. Był absolwentem Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. W 1974 roku wyjechał do Stanów Zjednoczonych, gdzie pracował i studiował rzeźbę. Najbardziej znaną jego pracą jest stojący na nabrzeżu Jersey City pomnik upamiętniający zbrodnię w Katyniu, przedstawiający żołnierza z wbitym w plecy bagnetem. Andrzej Pytyński jest również autorem pomników księdza Jerzego Popiełuszki, papieża Jana II i Marii Skłodowskiej-Curie. Zaprojektował też pomnik Rzezi Wołyńskiej oraz pomnik Żołnierzy Wyklętych w Jaśle, który był jego ostatnią pracą. Miał 73 lata. W październiku zmarł Wojciech Pszoniak, jeden z najlepszych polskich aktorów. Ukończył studia na PWST w Krakowie. Występował na scenach Starego Teatru w Krakowie oraz Teatru Narodowego w Warszawie i Teatru Powszechnego w Warszawie.
W latach 74-80 był wykładowcą w warszawskiej PWST. W latach 70. występował także w kabarecie pod egidą. Od końca lat 70. grał w teatrach francuskich oraz na scenach londyńskich. Wystąpił w około 100 filmach. Popularność przyniosła mu rola Moryca w Ziemi obiecanej Andrzeja Wajdy. U niego również wystąpił w takich filmach jak Wesele, Danton i Korczak. Wystąpił również w Bitwie Warszawskiej w reżyserii Jerzego Hoffmana, a także w filmach Mniejsze zło w reżyserii Janusza Morgensterna i Mała Matura 1947 w reżyserii Janusza Majewskiego. Szanowni Państwo, to oczywiście subiektywny wybór nazwisk, które odeszły w przeciągu minionego roku i to w dodatku tylko nazwiska polskie. Należałoby wspomnieć oczywiście o nazwiskach artystów międzynarodowych, takich jak piosenkarki Marie Fredriksson z zespołu Roxette, Juliette Greco, Kenny Rogers czy Eddie Van Halen. Opuścili nas również wybitni aktorzy Kirk Douglas, Max von Sydow czy Sean Connery, a także pisarz Carlos Ruiz Zafón czy kompozytor Ennio Morricone. Zakończymy dwiema postaciami z naszego regionu. Ewa Stąporek-Pośpiech, wieloletni dyrektor Państwowego Zespołu Szkół Muzycznych w Bydgoszczy. Ukończyła studia muzyczne w Państwowej Wyższej Szkole Muzycznej w Krakowie w klasie fletu. Była stypendystką konserwatorium w Pradze. Pracowała jako solistka kameralistka w kapeli Bydgostiensis. Od 1990 roku była dyrektorem Państwowego Zespołu Szkół Muzycznych w Bydgoszczy. Zawsze zaangażowana w sprawy szkoły i kultury w Polsce. Odeszła 21 września. Piotr Trela, wieloletni solista Opery Nowa w Bydgoszczy. Czołowy tenor bydgoskiej opery w latach 72-92. Pochodził z Wągrowca. Był odtwórcą wielu pierwszoplanowych partii operowych, znakomitym wykonawcą ról operetkowych, zdobywcą złotych masek. Występował też na wielu operowych scenach Teatru Wielkiego w Poznaniu, Krakowie, Teatru Muzycznego w Szczecinie czy gościnnie w Teatrze Wielkim w Warszawie. Pełnił też m.in. funkcję prezesa Klubu Środowisk Twórczych. Publiczność zapamiętała go choćby z takich ról jak Włodzimierz w Kniaziu Igorze czy Kazimierz w Hrabinie Moniuszki. Zmarł 18 października. Zdiagnozowano u niego koronawirusa. Miał 82 lata. Szanowni Państwo, pandemia nie pozwoliła nam się spotkać osobiście, porozmawiać, powspominać, a ten krótki film jest tylko substytutem tego spotkania. Proszę śledzić naszą stronę internetową, media społecznościowe i kanał na YouTubie. To tam właśnie pojawiać się będą informacje o wydarzeniach w galerii w momencie, gdy ona będzie zamknięta. Dbajcie Państwo o siebie i swoich bliskich. Życzę dużo zdrowia. Do zobaczenia i do usłyszenia.